Tak. Tak, barkami bardziej te skręty i o, długi lewy i to będzie ok. Tak. Dobra, na mnie pokaż, teraz na mnie pochodzisz. Długi lewy, o. Ale i przemieszczaj się. Przy tych akcjach hak, sierp tak samo. Przód albo tył. Nie stój w miejscu. Mało. Tak. A potem jak jeden można sierpem, można powtórzyć.
Sierpem też tak mogę?
Hak, hak. Jeden nie wszedł, no to drugi. Złapała na łokieć, powtórzyć drugi. Tak?